Cześć wszystkim, tu Enni. Witam Was bardzo serdecznie na kanale. W dzisiejszym filmiku chciałabym Wam pokazać moją inspirację, którą przygotowałam dla firmy Scraplove. No jakiś czas temu wygrałam tam. No wygrała moja kartka wielkanocna, którą robiłam dla rodziców. Była to kartka do koperty, bo wtedy właśnie wygrała w tej zabawie bingo, która odbywała się w kwietniu, tak? <laughs> To było jeszcze właśnie wyzwanie kwietniowe, albo właściwie marcowe. Marcowe, bo w marcu mieliśmy święta. No więc marcowe już, wiecie, teraz troszkę po czasie, więc się musiałam zastanowić, ale tak, to była właśnie wygrana za marcowe bingo. No i właśnie prócz paczki niespodzianki, którą dostałam od firmy w postaci naklejek, no ją już mogliście zobaczyć na kanale, no to zostałam zaproszona właśnie do gościnnego występu, żeby właśnie przygotować inspirację, która z tego, co tam było mówione, miała wskoczyć 20 maja, więc prawdopodobnie już możecie ją tam na Facebooku u nich zobaczyć, bo ja na pewno ten filmik dopiero wrzucę, wiadomo, jak już się ona pojawi, bo wcześniej nie za bardzo nawet mogę, więc no tam możecie sobie znaleźć tą pracę też w postaci zdjęć, opisu i sobie zobaczyć, co tam przygotowałam, jak to wyglądało. Ale wiadomo, że chciałam Wam tutaj pokazać też ją na filmie, co tutaj wymyśliłam. W związku z tym, że dostałam właśnie informację, że ta praca wskoczy 20 maja, to sobie pomyślałam, że moja inspiracja byłoby fajnie, żeby nawiązywała do Dnia Matki. No bo wiecie, 20, a tutaj 26 to jest Dzień Mamy, więc stwierdziłam, że to będzie no idealna taka w czasie inspiracja, właśnie taka dotycząca jakiejś pracy dla mamy. Także postanowiłam stworzyć, słuchajcie, czekoladownik. Bo ja w ogóle dla mojej mamy wymyśliłam w tym roku kartkę. Wymyśliłam właśnie, że do tego będzie czekoladownik z jej ulubioną czekoladą. I do tego jeszcze chciałam zrobić jej główny prezent, z tym, że nie wiem, czy jeszcze uda mi się go zrobić przed komunią, no bo wiadomo, są rzeczy ważne i ważniejsze, a że troszeczkę chorowanie i przekładanie różnych innych rzeczy pokrzyżowało mi plany i też nie do końca czułam się na siłach wcześniej, żeby gdzieś tam się schylać przy tym skrapie i troszeczkę mniej tworzyłam. A jak już miałam w ogóle siłę i troszkę więcej czasu, to wiadomo, że się zajmowałam porządkami na komunie i różnymi innymi takimi organizacyjnymi sprawami.
No to właśnie nie wiem, czy zdążę już coś zrobić, to co planuję. Na razie nie będę mówić co, bo może gdzieś tam mama zajrzy na ten filmik, ale jej powiedziałam, że jak się nie uda, no to po prostu troszeczkę później dostanie ten główny prezent razem z prezentem, który przygotuję na pewno na Dzień Taty jakiś, bo na pewno w wakacje się spotkamy znowu, więc wtedy jej dam w razie czego. No ta praca troszeczkę będzie dotyczyła tematyki właśnie tego czekoladownika, którego Wam dzisiaj chcę pokazać, bo ten sam motyw po prostu planuję, więc chociaż tyle mogę Wam już, myślę, powiedzieć, ale co to będzie, to jeszcze, no jeszcze Wam nie powiem, bo sama nie wiem jeszcze, jak to wyjdzie. No, ale wracając już do tego, co tutaj Wam chciałam pokazać, no to oczywiście na początek Wam powiem, z czego ja tutaj korzystałam w ogóle do stworzenia takiego czekoladownika dla mamy. No i tutaj może zaczniemy od tego, co mam na wierzchu, czyli od wykrojników. Słuchajcie, użyłam sobie takiej serwetki. To jest serwetka... Jejku, z czego to była serwetka? Jaka firma ma niebieskie wykrojniki? Wiecie co? Teraz mi wyleciało. Ale wy pewnie ją znacie. Nie wiem. No, próbuję sobie przypomnieć, ale powiem Wam szczerze, że teraz mam jakąś taką pustkę w głowie, z czego to mogła być serwetka. Ale no taka właśnie. Do tego wykorzystywałam listki. To już pamiętam, że są z Craft Passion, bo ja je uwielbiam po prostu, bo tu można je rozcinać i wiecie, za jednym wycięciem zrobić dużo właśnie listeczków, bo one są super, jak się je rozetnie. I używałam też takiej gałązki z Craft and You. No, bo tam stwierdziłam, że mi się troszeczkę z bzami kojarzy, bo w końcu tam, wiecie, ona rośnie na takim drzewku, rosną te bzy, gdzie jest dużo takich różnych gałęzi i brakowało mi czegoś do wydłużenia kompozycji, więc stwierdziłam, że no takie wciśnięcie gałązek to będzie coś idealnego do tego. No i jeżeli teraz chodzi o naklejki, czyli to, co najważniejsze było w tej inspiracji, bo wiadomo, że mogłam, jeżeli chodzi o grafiki, korzystać tylko z naklejek od Scraplove, więc wykorzystałam sobie, słuchajcie, głównie bzy. To jest z Lilak 1. Zrobiłam po prostu taką kompozycję na środku z bukietem właściwie w słoiku i tam po boku też są bzy. No i dodałam liście, gałązki, no bo wiecie, czekoladownik był w nie pionie, tylko w poziomie jakby to wszystko ułożyłam. Jakoś stwierdziłam, że mi to będzie bardziej pasować, chociaż no nie jest to łatwe, chyba łatwiej mi się tworzy w poziomie niż, znaczy w pionie niż w poziomie. Takie różne kompozycje. No i też w ogóle dawno nie robiłam czekoladownika, więc też fajnie było się pobawić. I do tego wiecie, no używanie naklejek, nie? To jest też coś, co troszeczkę blokuje, bo No nie można było nic innego dodać z grafikami innej firmy i tak no troszeczkę się zastanawiałam, jak to ugryźć. A oczywiście ja to sobie najpierw podkleiłam na papier biały, żeby, wiecie, móc znowu wyciąć i używać dystansów, bo na płasko to by nie wyglądało tak, jak wygląda. Ale do tego korzystałam jeszcze z drugich naklejek od Scraplove. To jest nazwa Hortensja 1 i tu głównie korzystałam właściwie z motylków. Pododawałam jeszcze, bo mi czegoś tam brakowało. I użyłam jeszcze sobie takiego napisu tutaj, jednego, który się znalazł w środku już czekoladownika, więc widać go zaraz po otwarciu, bo jakoś tak żaden napis nigdzie mi nie pasował, wiecie, na froncie, więc go dałam w środku. I to jest Watercolor Text 5, właśnie takie fioletowo-niebieskie są te napisy, więc też mi się fajnie wpasowały. I co ja tutaj jeszcze używałam? Słuchajcie, jeżeli chodzi o papiery, to środek samego czekoladownika okleiłam nową kolekcją od Mintay Papers, Lilac Garden, no bo wiadomo, bzy. To był taki właśnie numer 01 i tutaj była taka właśnie kompozycja i to jest właśnie użyte na środek, właśnie ta kolekcja, ale całość oklejałam, słuchajcie, papierami z Action, bo jakoś tak też stwierdziłam, że najwyższy czas by było je używać. I słuchajcie, środek jest oklejony i w sumie chyba całość, bo to jest w ogóle wzięty blok, gdzie coś tam używałam i zapomniałam odłożyć, tak, czy do zdjęcia, nie wiem już, chyciło mi się, ale używałam tylko tego bloku The Garden is my happy place i w środku okleiłam tym cudnym papierem, takim właśnie w różne bzy. No wspaniały jest. A jeżeli chodzi o front, no to oklejałam sobie takimi właśnie jakby wiecie, rozdmuchanymi pojedynczymi kwiatuszkami i ja to podklejałam takim, a wiem, jednak używałam tego zielonym papierem, tak, bo ten zielony papier był z tego, to ten. Jakby najpierw sobie okleiłam tą zielenią, żeby, wiecie, podbić, no bo biała baza, tutaj <laughs> mamy też biały papier, no to brakowało mi tego kontrastu. Tutaj za bardzo tak, no ten niebieski nie do końca mi pasował, bo chciałam zieleń do zielonych listków, więc w końcu zdecydowałam, że podkleję taką po prostu zielenią sobie. A samą w ogóle bazę robiłam samodzielnie tym razem, bo już skończył mi się papier A3, bo ja mam taką bazę, gdzie mam przygotowaną na mojej stronie i sobie drukuję po prostu na A3 papierze.
Ale że mi się skończył, no to musiałam sobie w ogóle sama, wiecie, odmierzać. Ale wzięłam po prostu taki czekoladownik, taką bazę, którą już mam i według tego robiłam swoją, żeby już nie myśleć nad wymiarami. Ja, wiecie, mam problem z takim zrobieniem samodzielnych takich pudełek, gdzie trzeba wymyśleć, ile co tam mam mieć na wymiar. Wiecie, u mnie matematyka to ciężka sprawa, <laughs> także łatwiej mi było po prostu według tego sobie już zrobić swoją bazę. No bo złota mi nie pasowała do tego, więc no to była jedyna, jaką jeszcze miałam. I chyba w sumie mam jeszcze czarną, ale no to też mi nie do końca pasowało, więc tak sobie poradziłam. No, więc to wszystko, jeżeli chodzi o materiały. No i już Wam pokazuję ten gotowy czekoladownik. Mam nadzieję, że Wam się spodoba, bo mnie samej się bardzo podoba, jak wyszedł. Chociaż na początku nie byłam przekonana, ale jak pododawałam cekinki i różne takie, to zaczął mi się podobać, bo wcześniej było tutaj tak troszkę pusto, za dużo tego miejsca. Aha, i jeszcze używałam z mikswenek. Już nie będę wyciągać, bo no wcześniej też ich używałam i nagrywałam <laughs> właśnie do innej pracy i je odłożyłam, ale to były też właśnie te mikswenki z takiego fioletowego zestawu. I te serduszka właśnie tam były i te takie cekiny, nie? No, a te gałązki to wycinałam sobie w takim papierze też z P13. Taki mam z brązami, nie? Bo te listki to są w tym samym, co robiłam tło. I tak samo ta serwetka też jest z tej zieleni z Action wycięta, nie? Także takie tła właśnie z Action jednokolorowe świetnie się nadają do wycinania skrapek, do właśnie jakiegoś podbijania. No ja w ten sposób coś takiego używam. I widzicie, te naklejki też da się na dłutku fajnie, jak się podklei papierem, tak uformować, żeby miały takie zaokrąglone te skrzydełka. Więc no, praca z naklejkami też nie jest trudna. No, można je używać jak zwykłe, wiecie, grafiki. Tylko podkleić i wtedy możemy używać wszystkiego tego, co przy grafikach, czyli dystanse, gdzieś tam zaokrąglać. Także tutaj nie ma żadnego z tym problemu. Myślę, że to fajnie dodało uroku, bo bez tych motylków było mi tu jakoś tak za fioletowo i czegoś mi tutaj <laughs> cały czas brakowało. I te motylki właśnie, i te gałązki tutaj jak już w końcu zaczęłam to układać, to mi się zaczęło to podobać, bo wiecie, jak tak przed przyklejeniem układałam same te bzy i jakieś listki, to coś mi tu brakowało cały czas. No i te cekiny też dużo zmieniły i serduszka, no bo jednak wiecie, to jest na dzień mamy, więc serduszka musiały się pojawić. Też takie troszeczkę nawiązanie. Więc tak to wygląda. Myślę, że fajnie wyszło. Tył też jest oklejony tym papierem. I tu z boku zostawiłam zieleń taką po prostu. Boki są wszędzie oklejone już tym papierem z Mintaya. Oczywiście jest fioletowa wstążka jeszcze od Old Fashion Ribbon, o której zapomniałam też wspomnieć.
I otwieramy i w środku jest ten też piękny papier z Action, taki bzowy. Nawet nie widać tutaj z tym Mintayem, że to jest z Action, nie? Bo kolorystycznie, graficznie naprawdę fajnie ten papier wygląda. I tylko tutaj właśnie po bokach jest ten mintay, nie? Właśnie wycięłam sobie taką grafikę, żeby były i te gałązki, które też mi troszeczkę nawiązują do tych moich tutaj. I są też właśnie motyle, znaczy motyl właściwie jest, a tutaj się też motyle znalazły, więc mi pasowało. No i tutaj właśnie dokleiłam ten napis Kocham Cię, który po otwarciu dopiero mama zobaczy, więc to myślę, że też będzie fajnie wyglądać. I to też jest motylek z tego arkusza z hortensjami, nie? Dokleiłam, żeby tak tutaj nie był samotny taki napis. I no tak to się prezentuje. I oczywiście w środku ulubiona czekolada mojej mamy, czyli truskawkowa Milka. Też się kolorystycznie tym fioletem wpasowała w sumie w te bzy. Także tak, no wiecie, już myślę, że bzy to są moje ulubione, ukochane kwiaty ze względu na kolor, wygląd, zapach, no na wszystko, więc przyjemnie mi się go robiło. Chociaż na początku długo się zastanawiałam, w co ja w ogóle pójdę, jeżeli chodzi o tę inspirację, bo no wiecie, zawsze takie, myślę, udziały jak dziewczyny no w ogóle są w jakimś DT, no to gdzieś jest większa, <laughs> myślę, ta presja, żeby, wiecie, ta praca była na tyle fajna, żeby faktycznie gdzieś tam mogła zainspirować jakieś osoby. No ja w sumie prócz Scraplove kiedyś byłam zaproszona do gościnnego występu tylko w Passion Scrap. I wtedy też w ogóle przygotowałam chyba 3 inspiracje, bo nie mogłam się zdecydować, którą w końcu poślę. I tutaj też troszeczkę było tego stresu, ale no mam nadzieję, że się komuś spodoba, bo w sumie nie wiem, ale takie też coś innego. No nie widziałam tam takiej inspiracji w ogóle, chyba czekoladownika tam też żadnego nie było, więc coś takiego innego tam też będzie. No i mam nadzieję, że się <laughs> spodoba, bo to zawsze jest troszeczkę takie, myślę, stresujące, nie? No i przede wszystkim, że mojej mamie się spodoba. Ona nawet takie pudełka, czekoladowniki potrafi sobie potem oprzeć i stawia, nawet jak to nie jest kartka. Słuchajcie, Exploding Box, którego dawałam jej chyba ze 3 lata temu, albo i 4, już nawet nie wiem, ale on cały czas stoi na półce, tylko właśnie zamiast tak postawiony, <laughs> wiecie, jak Exploding Box stoi, to on jest właśnie odwrócony tym wieczkiem tak do przodu, że to wygląda jak kartka, jak tak ktoś wejdzie od frontu, bo to jeszcze jest wyżej na takiej półce i nie widać tego pudełka, <laughs> nie? I do tej pory tam stoi, więc no moja mama bardzo lubi takie prace, także dla niej się aż chce robić, bo wiem, że to faktycznie wystawi i że to potem tam stoi na wystawce. No, bo moja mama w ogóle jest z tych, co lubi takie wszystkie bibeloty, różne figurki, właśnie, no, lubi zagracać, ale w taki, myślę, fajny sposób, bo to wszystko do siebie mimo to pasuje.
Ale no ma troszkę tego, mnie by się aż nie chciało tak, bo potem, wiecie, ścierać kurze to ojejku, ale ona akurat wszystko tak sobie, wiecie, stawia, tak samo zdjęcia, witryny, no dużo ma tego i wiem, że docenia, także aż się chce robić. No i dobrze, nie będę Was już dłużej trzymać. Dzisiaj tylko taki krótki filmik z pokazaniem dla Was tej pracy. No postanowiłam, że to nagram tak osobno, bo to takie, wiecie, zaproszenie do takiego gościnnego występu, to takie coś takie bardziej, wiecie, znaczące dla mnie. No a samą pracę, taką inną kartkę przede wszystkim pokażę Wam już w jakimś tam innym filmiku. Także Was zapraszam do śledzenia i jeszcze raz dziękuję firmie za zaproszenie w ogóle mnie do tego, żebym taką inspirację przygotowała. No i za tą paczkę niespodziankę z naklejkami, którą dostałam jakiś czas temu. Jeżeli nie widzieliście, to Was zapraszam do zobaczenia. Tam w poprzednich filmach znajdziecie wygraną właśnie, którą nagrywałam z wygraną przez okienko. I tam te dwie wygrane pokazałam. Także możecie sobie zobaczyć. No i to na dziś tyle. Żegnam się z Wami. Do następnego. Pa, pa!